Blacha panelowa, zatrzaskowa, piękna kolica, piękna blacha, piękne, piękna realizacja. Sama kalenica, jak zauważycie, jest wykonana, można powiedzieć, w technologii podwójnego rąbka, żeby ten dach po prostu funkcjonował przez lata.
Rynna kwadratowa stalowa. System, który powstał na bazie doświadczenia tak naprawdę.
Pani inwestor, jak zobaczyła wystawcę, produkt, to powiedziała, że chce mieć to na dachu i żadne inne pokrycie nie wchodziło już tutaj w grę.
To była największa nagroda. Dla mnie, dla niego, to, że on po prostu spełnił swoje jedno z największych marzeń. Nie
Ta wiara mojej rodziny we mnie bardzo mnie budowała. Chciałbym, żeby tom, ten dom był zawsze pełen życia, żeby to było miejsce, gdzie wszyscy będą chcieli wracać i gdzie wszyscy będziemy wspaniale spędzali czas.
Grupa Krotoski, partner techniczny konkursu Mistrz Dekarstwa dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Zdecydowanie robi wrażenie.